Szczęść Boże, cześć! Tutaj ojciec Przemek Gwadera z pięknego sanktuarium Matki Bożej w Świętej Lipce na Mazurach. W dwóch ostatnich odcinkach mówiłem o nawróceniu i o posłuszeństwie Bogu, a w tym odcinku chcę powiedzieć o tym, w jaki sposób znajdować wolę Bożą w swoim życiu. Zacznijmy od tego, czy ten obrazek, który tutaj widzicie i który też jest na miniaturce, to jest dobra metafora woli Bożej. Kartka papieru, którą Boża dłoń podaje nam z góry. Odpowiedź brzmi i tak, i nie, albo jakby to powiedział inny znany youtuber, to zależy. Bo jeżeli chodzi nam o wolę Bożą w ogólności, wobec wszystkich ludzi, i jeśli potraktujemy tą kartkę papieru jako symbol Pisma Świętego, to wtedy tak, to jest dobra metafora. Dlatego, że w Piśmie Świętym znajdujemy wiele jednoznacznych i dosłownych sformułowań mówiących o tym, co jest wolą Bożą względem nas. Na przykład Ewangelia Świętego Jana, rozdział 6, wersety 39-40. Jezus mówi do swoich uczniów: Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To jest bowiem wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Więc mamy już pierwszą informację. Wolą Boga jest to, żebyśmy byli razem z Nim w niebie. Bóg, który nas kocha, chce nas wszystkich zgromadzić u siebie. Dalej, ta sama Ewangelia Świętego Jana, rozdział 10, wers 10. Jezus mówi: Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Czyli Jezus chce nie tylko, żebyśmy byli z Nim razem w niebie, ale żebyśmy byli w pełni szczęśliwi, żebyśmy żyli pełnią życia. Gdzie indziej, w Ewangelii Mateusza w 18 rozdziale Jezus daje mocno do zrozumienia, że zależy Mu na każdym i każdej z nas z osobna. Opowiada przypowieść, w której przedstawia siebie jako dobrego pasterza, który pozostawia 99 owiec, żeby pójść i szukać tej jednej, która się zagubiła. I na końcu tej przypowieści mówi tak: Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Jedno z tych małych. Warto sobie uświadomić, że to jest o grzeszniku. To nie jest o słodkim bąbelku, ale o człowieku, który świadomie i dobrowolnie łamał Boże przykazania. Więc można sobie tutaj zadać takie pytanie, czy ja po moim grzechu przed spowiedzią umiem spojrzeć na siebie tak, jak patrzy Jezus, ze współczuciem. To była taka drobna dygresja odnośnie nawrócenia, a teraz wróćmy do woli Bożej. Czego Jezus chce dla nas jako swoich uczniów? Wyraził to w swojej modlitwie podczas ostatniej wieczerzy, kiedy mówi do Ojca: Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. Jan 17, 20-21. Pragnieniem Jezusa względem nas jest to, żebyśmy trwali w jedności. Jak sięgniemy potem do listów apostolskich, to właśnie ten aspekt woli Bożej jest najbardziej przez nich podkreślany. To, że Bóg chce, żebyśmy trwali w jedności między sobą. W jedności, która nie musi oznaczać jednomyślności. Możemy się ze sobą nie zgadzać, ale chodzi o to, żebyśmy się nawzajem szanowali i nawzajem o siebie troszczyli i żebyśmy przebaczali sobie nawzajem. Święty Paweł pisze w pierwszym liście do Tesaloniczan, rozdział 5, wersety 15-18. Uważajcie, aby nikt nie odpłacał złem za złe. Zawsze usiłujcie czynić dobrze sobie nawzajem i wobec wszystkich. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. W każdym położeniu dziękujcie. Taka bowiem jest wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Bardzo ciekawy w tej kwestii jest list świętego Piotra Apostoła, który zachęca nie tylko do tego, żeby chrześcijanie nawzajem sobie okazywali szacunek, ale też żeby byli posłuszni władzy świeckiej. Pisze tak w swoim pierwszym liście, rozdział 2, wersety 13-15. Bądźcie poddani każdej ludzkiej zwierzchności ze względu na Pana, czy to królowi jako mającemu władzę, czy to namiestnikom jako przez niego posłanym, celem karania złoczyńców, udzielania zaś pochwały tym, którzy dobrze czynią. Taka bowiem jest wola Boża, abyście przez dobre uczynki zmusili do milczenia niewiedzę ludzi głupich. Posłuszeństwo władzy państwowej jest dobrym uczynkiem, który zmusza do milczenia niewiedzę ludzi głupich. Co to oznacza? Czy to znaczy, że Piotr uważał, że dobrze jest, żeby Izraelici byli poddani Rzymianom? Wtedy władzę nad Izraelem sprawował Rzym jako okupant. Czy rzymska okupacja jest wolą Bożą? Więc nie o to tutaj chodzi. Piotr nie rozstrzyga, czy panowanie Rzymian nad Izraelitami jest sprawiedliwe czy niesprawiedliwe z punktu widzenia ludzkiej moralności, ale zwraca uwagę na duchowy wymiar rzeczywistości, na to, że naszym prawdziwym wrogiem nie są Rzymianie, nie jest ten czy inny człowiek, ale jest nasze własne ego, które pragnie rządzić i udowadniać innym, że ma rację, że jest lepsze. I myślę, że kiedy za dużo myślimy i mówimy o politykach, którzy nami rządzą, to wystawiamy się właśnie na pastwę naszego ego. No bo może się w naszym sercu pojawić takie myślenie, że no czy ten człowiek jest godny tego, żeby nade mną panować? Czy on jest jakoś lepszy moralnie ode mnie?
I dochodzę do wniosku, że no nie, że nie jest wcale ode mnie lepszy. Że ja na pewno bym takich rzeczy nie robił. Ja, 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 to ja zaczyna rosnąć. Moje ego pęcznieje i napełnia mnie poczuciem wyższości nad tym człowiekiem, którego oceniam. Ale nawet gdyby się tak wydarzyło, że wybierzemy w wyborach po prostu człowieka moralnie idealnego, męża stanu i drugiego Salomona, to tutaj też skupienie na tym człowieku grozi bardzo naszemu życiu duchowemu, bo wpadając w zachwyt, podziwiając jego cudowne cechy, znów skupiamy się na człowieku, a nie skupiamy się na Bogu, który jest prawdziwym Panem tej rzeczywistości. Dlatego właśnie Piotr, pisząc do Izraelitów, zachęca ich, żeby nie skupiali się na walce z Rzymianami czy na walce z Sanhedrynem, ale żeby w każdym spotkaniu z drugim człowiekiem jednocześnie spotykali się z Bogiem. I w praktyce oznacza to, że jeżeli ktoś wyrządza mi krzywdę, to ja nie staram się sam wprowadzić sprawiedliwości, ale oddaję ją Bogu. Piotr pisze o tym w ten sposób w drugim rozdziale, wersety 21-23. Bogu podoba się, jeżeli dobrze czynicie, a przetrzymacie cierpienia. Do tego bowiem jesteście powołani. Chrystus przecież również cierpiał za was i zostawił wam wzór, abyście szli za nim jego śladami. On grzechu nie popełnił, a w jego ustach nie było podstępu. On, gdy mu złorzeczono, nie złorzeczył, gdy cierpiał, nie groził, ale oddawał się temu, który sądzi sprawiedliwie. Warto tutaj pamiętać, że Chrystus, którego Piotr daje nam za przykład, nie był ofiarą złowrogiego systemu zbudowanego przez kapłanów i rzymskiego okupanta. Nie był ofiarą, bo pośród całej niesprawiedliwości, której doświadczał, oddawał się temu, który sądzi sprawiedliwie. Cały czas trwał w relacji z Ojcem. W liście do Hebrajczyków czytamy: z głośnym wołaniem i płaczem za dni ciała swego zanosił on gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany dzięki swej uległości. A chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy go słuchają. Jezus został wysłuchany przez Ojca. Jego życie zostało ocalone od śmierci. Nie w ten sposób, że miał długie, piękne życie i piękną karierę tutaj na ziemi. Żył krótko, żył tylko 33 lata, poniósł śmierć męczeńską. To jest fakt. Ale Ojciec dał mu życie nieśmiertelne, dał mu ciało uwielbione. Jego uczniowie uciekli spod krzyża, ale my wszyscy teraz jesteśmy Jego wspólnotą, Jego braćmi i siostrami. I to nie jest tak, że Jezus wiedział od początku, że tak właśnie będzie. Gdyby miał taką pełną wiedzę, to myślę, że nie modliłby się w Ogrójcu słowami: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Jezus zgodził się na to, żeby Ojciec poprowadził go inną drogą niż ta, którą on był w stanie sobie wyobrazić. Wyraził to słowami: jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie.
I dzięki temu stał się sprawcą zbawienia dla wszystkich, którzy go słuchają. Wracamy tutaj do tematu posłuszeństwa Jezusowi, który prowadzi nas do Ojca. Pod tym ostatnim filmikiem na temat posłuszeństwa pojawił się komentarz z pytaniem, co jeśli jestem w głębokim duchowym strapieniu i nie słyszę głosu Jezusa? W jaki sposób wtedy mam mu być posłuszny, posłuszna? Postaram się odpowiedzieć na to pytanie w ostatniej części tego filmiku, ale na razie jeszcze wróćmy do początku, czyli do tej metafory woli Bożej. Więc taka symbolika, że Boża dłoń daje nam Pismo Święte, w którym zawarta jest Jego wola, jest jak najbardziej okej. Ale jeżeli zastanawiamy się nad wolą Bożą w konkretnej sytuacji naszego życia, to znaczy staję przed wyborem i muszę podjąć decyzję, to tutaj ten obrazek zupełnie nie pasuje. Dlatego, że Bóg nie ma jakiegoś gotowego, zapisanego w niebie planu na moje życie, który ja bym miał jakoś poznać na modlitwie albo odgadnąć, żeby potem go wprowadzić w życie. Więc nie mam czekać na to, aż ten plan spadnie mi z nieba. I tu się podzielę moim doświadczeniem. Jeśli wy macie inaczej, to podzielcie się w komentarzach, jeżeli chcecie. Ja jak staję na modlitwie i pytam się, Panie Boże, co chcesz, żebym zrobił w tej sytuacji? W wielu sytuacjach, gdzie staję przed wyborem. To często to, co słyszę, tak w sercu, czuję, że to, co On mi mówi, to jest, a jak ty byś chciał? Czuję, że On mi pozostawia dużo wolności w moim życiu, że mogę wybrać i jedną, i drugą ścieżkę, a On zarówno tu, jak i tu pójdzie razem ze mną. To jednak, do czego mnie wzywa nieustannie, to żebym trwał wobec Niego w postawie posłuszeństwa. Co to jest postawa posłuszeństwa? Pisze o tym Raniero Cantalamessa w książce Posłuszeństwo, którą cytowałem już ostatnio. Chodzi w niej o to, że przedstawiam Bogu moje sprawy, mówię Bogu o tym, czym żyję i proszę Go, żeby Jego duch prowadził mnie w moim codziennym życiu i w codziennych wyborach. Ja najbardziej lubię powierzać się Bogu w ten sposób na początku dnia, z samego rana. Proszę Go, żeby Jego duch prowadził mnie przez cały ten dzień. I wierzę w to, że Ojciec chętnie daje Ducha Świętego tym, którzy Go proszą, bo tak powiedział Jezus w Ewangelii Łukasza, rozdział 11, wers 13. I kiedy w ten sposób powierzę się Bogu, powierzę się prowadzeniu Ducha Świętego, to wierzę, że On ma we mnie przestrzeń, żeby działać, żeby mnie prowadzić. Cantalamessa na 57 stronie pisze w ten sposób. Jest rzeczą normalną, iż podczas krótkiej modlitwy nie usłyszę żadnego głosu, nie otrzymam wyraźnej odpowiedzi, co mam czynić. A przynajmniej nie jest potrzebna taka odpowiedź, aby to, co zrobię, było już posłuszeństwem.
Bowiem w ten sposób poddałem moją sprawę Bogu, wyrzekłem się już mojej woli, zrezygnowałem z decydowania samemu i dałem Bogu możliwość interweniowania, jeśli chce, w moje życie. Cokolwiek teraz zdecyduję, kierując się zwykłymi kryteriami rozeznania, zawsze będzie to posłuszeństwo wobec Boga. Więc mam powierzyć się Bogu, powierzyć się prowadzeniu Ducha Świętego, a potem po prostu kierować się własnym sercem i własnym rozumem oświeconym Ewangelią, stosując zwyczajne kryteria rozeznania. Co to znaczy? No na przykład mogę się zastanowić, czy jeśli pójdę tą drogą, to to będzie służyć mojej duszy, mojej relacji z Bogiem. Mogę się zastanowić, czy to będzie służyło mojemu życiu i życiu tych ludzi, z którymi żyję. Czy dzięki temu wyborowi moje życie będzie się rozwijać i udzielać innym, czy raczej będzie się kurczyć. Mogę się też zastanowić, czy ta droga, którą wybieram, służy pojednaniu i pokojowi, czy raczej jest tam jakaś forma ukrytej agresji względem innych, czy względem samego siebie. No i na końcu przyglądając się swojemu ego i swojemu ja prawdziwemu, czyli mojej tożsamości Bożego Dziecka, mogę się zastanowić, czy ten wybór podpowiada mi moje wewnętrzne Boże Dziecko, wolne, szczęśliwe, nieśmiertelne, które doświadcza miłości Ojca, czy to mi raczej podpowiada moje ego, które chce panować, udowadniać i próbuje sobie jakoś zdobyć miłość, bo czuje, że tej miłości ma za mało. Więc takie pytania mogę sobie zadać przed dokonaniem wyboru, a potem jak już dokonam tego wyboru i będę w trakcie realizacji, mogę się przyglądać temu, jakie są owoce tego wyboru. Czy rzeczywiście to służy mi, służy innym, czy rzeczywiście to było z Bożego Ducha, czy raczej właśnie z tego poziomu ego. Poznawanie własnego ego i własnej prawdziwej tożsamości Bożego Dziecka to jest zadanie na całe życie. To nie jest tak, że my już to musimy umieć. Mamy prawo uczyć się na błędach. Na tym też polega życie i duchowy rozwój, że podejmuję decyzję i się uczę, podejmując refleksję nad owocami tych decyzji. I to, myślę, jest dobry moment, żeby odpowiedzieć na to pytanie z komentarza. Co jeżeli jestem w głębokim duchowym strapieniu, nie słyszę Bożego głosu, widzę tylko ciemność? Święty Ignacy z Loyoli w swoich regułach rozeznawania duchowego mówi, że jeżeli ktoś jest w strapieniu duchowym, to tym bardziej powinien się modlić, nawet jeżeli nie dostaje żadnej odpowiedzi. Nawet jeżeli jego modlitwa może jedynie przypominać modlitwę Hioba, czyli być takim wołaniem skargi wobec Boga, nawet ze złością, z wyrzutem czy z niechęcią wobec własnego życia, lepiej jest to wyrażać przed Bogiem, niż zostać z tym w sobie i to kisić. Więc pierwsze, modlić się mimo wszystko, wołać do Boga, a drugie, zgodzić się na to, że jestem w tym stanie, w jakim jestem. Przyjąć samego siebie z tym doświadczeniem. Nie myśleć za szybko nad tym, jak to zmienić, ale najpierw zgodzić się na to, że to jest.
I to jest bardzo trudne, ja mam tego świadomość, ale jednocześnie jestem przekonany, że to jest konieczne. I warto w takiej sytuacji pamiętać, że Bóg mówi do nas nie tylko przez natchnienia, obrazy, słowa czy jakieś poruszenia serca na modlitwie, ale mówi też na wiele innych sposobów. Cantalamessa pisze o tym w ten sposób na stronie 59. Bóg, jak powiadał święty Grzegorz Wielki, nieraz napomina nas słowami, kiedy indziej zaś poprzez fakty, to znaczy poprzez wydarzenia i sytuacje. Istnieje pewien rodzaj posłuszeństwa Bogu, nierzadko to najbardziej wymagające, które polega po prostu na posłuszeństwie sytuacjom. Kiedy widzimy, że pomimo naszych wysiłków i modlitw są w naszym życiu sytuacje trudne, a niekiedy nawet absurdalne i w naszym przekonaniu duchowo szkodliwe, które nie ulegają zmianie, winniśmy zaprzestać walenia głową w mur i zacząć dostrzegać w nich milczącą, ale zdecydowaną wolę Boga w stosunku do nas. Doświadczenie pokazuje, że dopiero po wypowiedzeniu pełnego i płynącego z głębin naszego serca tak w odpowiedzi na bolesne sytuacje, tracą one swą niepokojącą moc nad nami. I mogę tutaj podzielić się z wami moim własnym doświadczeniem zmagania z lękiem, który bardzo dużo mi utrudniał w życiu, bo czasem miałem takie stany, że nie mogłem nad nim już zapanować. I prosiłem Boga o to, żeby On ten lęk usunął z mojego życia. Chciałem się go pozbyć. I dopiero wtedy, kiedy pogodziłem się z tym, że lęk jest naturalnym ludzkim doświadczeniem i że będę go doświadczał przez całe życie, i kiedy przyjąłem go, zrozumiałem, że on nie jest przeciwko mnie, że on nie jest po to, żeby niszczyć, ale że to jest mechanizm mojej psychiki, która próbuje się bronić, która próbuje się jakoś o mnie zatroszczyć. Dopiero wtedy, kiedy się na to zgodziłem, przestałem z lękiem walczyć, przestałem próbować jakoś się go pozbyć, a zacząłem przyglądać się sobie i zauważać te sposoby, w jaki mogę pomóc sobie, w jaki sposób mogę zatroszczyć się o moją zalęknioną głowę. I to nie było łatwe, no bo święty Jan przecież mówi, że w miłości nie ma lęku i kto się lęka, ten nie wydoskonalił się jeszcze w miłości. Więc ja samego siebie przez długi czas oskarżałem o to, że źle żyję duchowo, bo doświadczam lęku. Dopiero kiedy dałem sobie prawo do tego, żeby doświadczać wszystkiego, całej gamy ludzkich uczuć, wtedy mogłem naprawdę zacząć odkrywać drogę do pokoju, harmonii i spotkania z Bogiem w tym życiu, które mam. Jestem przekonany, że duża część naszych duchowych ciemności, jeśli nie większość z nich, jest de facto spowodowana dolegliwościami psychicznymi. Jeżeli ktoś prowadzi intensywne życie kontemplatywne, okej, może to być doświadczenie jak u świętego Jana Nocy Ducha, ale jeżeli ktoś jest bardzo aktywny zawodowo, robi karierę i mówi, że doświadcza Nocy Ducha, To mam dużą wątpliwość. Raczej to jest wtedy problem psychiczny. I co wtedy należy zrobić? Nie należy walić głową w mur, czy klęczeć i czekać, aż Bóg coś w cudowny sposób zmieni w naszym życiu, tylko trzeba właśnie przyjrzeć się sobie i zobaczyć, jak ja mogę się zatroszczyć o moje zdrowie psychiczne. Pójść do psychologa, porozmawiać z kimś, poszukać pomocy. Ale rozważmy jeszcze jeden przypadek, to znaczy taki, gdzie nie ma jakiegoś wyraźnego cierpienia psychicznego, a jest po prostu cisza na modlitwie. Jezus nic mi nie mówi. I tutaj może to być spowodowane tym, że mam nierealne oczekiwania względem tego, co Jezus będzie mi mówił. Że ja oczekuję tego, że On będzie mi mówił bardzo precyzyjnie i konkretnie, co mam zrobić, jakiego wyboru mam dokonać, czy mam kupić płatki miodowe czy czekoladowe, czy mam kupić masło czy margarynę. I to się po prostu nie wydarzy. Tak jak już się przed chwilą dzieliłem, ja doświadczam tego, że Jezus pozostawia mi bardzo dużo wolności w moim życiu. I ten głos, który ja słyszę, bo ja mam takie poczucie, że On mówi do mnie nieustannie, ale On mi nie mówi zrób to, zrób tamto. On nie jest takim <laughs> szefem dyrygującym mną cały czas. To, co On mi mówi nieustannie, to jest jestem. On mi mówi, że On jest ze mną. Jak idę na Eucharystię, bardzo mocno tego doświadczam, jak On mi mówi jestem, jestem tutaj. W Eucharystii jestem tutaj we wspólnocie. Idę do lasu, widzę przyrodę, która się budzi do życia i słyszę Jego jestem, jestem tym, który to wszystko ożywia. Spotykam się z własnym oddechem na modlitwie i czuję Jego jestem w sobie, czuję Jego ożywczą moc, to, że On mnie podtrzymuje w istnieniu. Jest tyle sposobów, w jaki Bóg mi mówi o tym, że On jest. On Stwórca, dawca życia i Zbawiciel, On jest cały czas we mnie i cały czas działa. Więc jeżeli nie słyszysz Bożego głosu, to idź na spacer, popatrz sobie na przyrodę wiosenną, usiądź sobie, posłuchaj własnego oddechu, posłuchaj życia, które się wydarza w tobie. Usłysz to Boże jestem. Więc już na sam koniec, jako podsumowanie całego tego wywodu, co jest wolą Bożą względem nas? To żebyśmy żyli i cieszyli się życiem. Ezechiel 33:11. Na moje życie, wyrocznia Pana Boga. Ja nie pragnę śmierci występnego, ale jedynie tego, aby występny zawrócił ze swej drogi i żył. Jego wolą jest to, żebyśmy żyli pełnią życia. I ta Jego wola nieustannie już się spełnia, przez to, że On wszystko ożywia, wszystko podtrzymuje w istnieniu. Jego miłość jest jak rzeka, która płynie przez świat, nieustannie wszystko nawadniając. A ja mogę być jak to drzewo nad płynącą wodą z Psalmu pierwszego, którego liście nie więdną i które wydaje owoc w swoim czasie. Mogę zapuszczać coraz bardziej w Bogu korzenie i stawać się częścią Jego ekosystemu, pozwalając na przepływ Jego miłości we mnie.
Mogę też czasem czuć się jak ta plewa, którą wiatr rozmiata. Wtedy, kiedy ja się trzymam mojego ego, mojego małego chcę, które chciałoby zmienić wolę Bożą, a nie dostroić się do niej. Ale zawsze mogę wrócić, zawsze mogę się nawrócić i z powrotem zestroić się z Bożym rytmem i z Bożym działaniem we mnie. Więc kochani, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. To jest przesłanie dla nas na ten Wielki Post. A na koniec jeszcze zapowiem, że w tym tygodniu zmieni się trochę szata graficzna naszego kanału. Postanowiłem trochę ją odświeżyć. Teraz logo będzie wyglądało tak. Jest tutaj taki element symboliki kolorystycznej. To, co boskie, łączy się z tym, co ludzkie. Myślę, że to bardziej jakoś będzie odpowiadało treściom, które są tutaj na kanale. Nie jest to jakaś radykalna zmiana, ale zawsze jakieś odświeżenie na wiosnę. A dzisiaj dziękuję Wam już bardzo za uwagę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Cześć.